Jeśli ktoś wam mówi, że Deus Ex z dwutysięcznego roku nie potrzebuje remastera, to albo kłamie, albo ma nostalgię tak silną, że przestał zauważać piksele. Aspyr, ci sami, którzy odświeżyli Kotora, postanowili wziąć się za pierwowzór cyberpunkowych er pe gów. Co dostajemy? Przebudowane modele postaci, dynamiczne cienie i nowoczesne sterowanie. Czy jednak te wszystkie poważnie brzmiące technologie dały zamierzony efekt? Powiem wam uczciwie, na zaprezentowanych materiałach różnica jest marginalna. Więc co do tego remastera, to nie wiem, czy jestem szczególnie przekonany. Niemniej, jeżeli zwiastun przekonał was, to premiera ma odbyć się piątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Jeżeli więc jeszcze nie mieliście okazji ograć tej legendarnej pozycji, możliwe, że mimo wszystko warto będzie po nią sięgnąć. O ile nie odstraszy was cena, którą zapowiedziano na około trzydzieści dolarów.